Najprawdopodobniej wraz z początkiem ferii zimowych ruszy remont sali gimnastycznej w Szkole Podstawowej nr 10. W środę prezydent Gniezna Michał Powałowski podpisał umowę na wykonanie tej inwestycji z poznańską firmą.
W wcześniejszych latach była wykonana właśnie termomodernizacja Szkoły Podstawowej nr 10. Teraz przystępujemy do też takiego bardzo już zaniedbanego w sensie wieloletniego już problemu, który jest też salą w Szkole Podstawowej nr 10, salą gimnastyczną. I w związku z tym z budżetu miasta tutaj to są wszystko środki, które są przeznaczone na ten remont. To jest 1 000 000 złotych, inwestycja, która będzie też prowadzona z firmą, która wygrała przetarg. To jest firma Metalplast Consulting z Poznania. To, co zostanie wykonane, to przede wszystkim wymiana parkietu na podłogę sportową, a także to, co największą bolączką tej sali jest, to pojawi się wentylacja mechaniczna, więc taka, która będzie zapewniała też odpowiedni komfort uczestnictwa i wymiany powietrza przede wszystkim na świeże podczas zajęć WF-u. Poza tym zostaną odnowione oczywiście ściany, wymieniona też instalacja elektryczna, okna, drzwi wejściowe do sali i całe zaplecze socjalne, łącznie z, czyli tutaj mamy prysznice, mamy szatnię przy sali gimnastycznej, gabinet nauczycieli WF-u i również magazynek. Oczywiście cały ten segment sportowy, który jest tutaj w jakiś sposób zostanie też wyremontowany i dzięki temu uczniowie Szkoły Podstawowej nr 10 będą mogli w komfortowych warunkach korzystać z zajęć i uczestniczyć w zajęciach wychowania fizycznego właśnie w szkole.
Szkoła Podstawowa nr 10 rozpoczęła działalność w lutym 1980 roku, dlatego remont tej sali gimnastycznej był wyczekiwany od dawna.
Większość rzeczy tutaj to są jeszcze lata 80. wokół mnie, w związku z czym najwyższy czas, żeby to zmodernizować. To jest kolejny etap modernizacji tak naprawdę szkoły. Chyba w tej chwili najgorszej części ze względu na stan techniczny. Bardzo długo wyczekiwany przez rodziców i dzieciaki. Za kilka miesięcy wejdą jakby w te same ściany, ale to będzie zupełnie inaczej wyglądało i myślę, że to jest fajny element zmieniającej się szkoły. Szkoły, która z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że jest szkołą dobrą, bo chociażby w ubiegłym roku wynik z egzaminu na przykład z matematyki czy z języka polskiego był najlepszy w okolicy. Cieszymy się z tego.
Podnosimy standard także techniczny, tak? Jest XXI wiek, więc nie ma się co dziwić, że dzieci chcą we współczesnym świecie ćwiczyć, brać udział w zajęciach sportowych, czy chociażby korzystać z fajnej, eleganckiej szatni, a nie czegoś z lat 80. czy 90. Tak, stoję na podłodze, która pewnie powstała gdzieś tam w latach 80. Hala, system wentylacyjny, który ma, to jest system wentylacyjny z lat 80. I mógłbym tak po kolei wymieniać, więc będzie nowoczesna, współcześnie stworzona, profesjonalna podłoga sportowa. Będzie system nawiewowy zamontowany na dachu, więc powietrze także będziemy mogli wprowadzać bardzo szybko, świeże. Zniknie niesympatyczny zapach, który się tutaj unosi. Do tego rozumiem, że będę miał możliwość też stworzenia im warunków poprzez później zakup nowoczesnych urządzeń sportowych, zaczynając od ławeczek po, nie wiem, piłki i inne elementy, które dopełnią nam tutaj sytuacji. Mówiąc wprost, te drugie półrocze będzie troszeczkę trudniejsze, ale potem jak dzieciaki przyjdą, to myślę, że będą po prostu żyć w innym świecie.
Remont ruszy najprawdopodobniej w połowie lutego. Wiąże się z pewnymi utrudnieniami, ale szkoła jest już na nie przygotowana.
Remont potrwa 4 miesiące. Jest on przewidziany na początek ferii zimowych, więc tak aby też jak najmniej ingerować w zajęcia szkolne, więc zobaczymy, jak to też potem będzie po feriach. Mamy nadzieję, że za chwilę też są też święta tutaj wielkanocne, więc ten okres też taki wybieraliśmy sprzyjający po to, aby jak najmniej kolidować właśnie z zajęciami w szkole. No oczywiście okres, mamy nadzieję, że też okres wiosenny pozwoli na to, że uczniowie będą mogli już w pewnym momencie wyjść na zewnątrz, na boiska przy szkole i wtedy no nie będzie problemu właśnie z realizacją zajęć wychowania fizycznego.
To jest wyzwanie. To jest wyzwanie, dlatego że my będziemy musieli przeprowadzać te zajęcia w troszeczkę innym charakterze, albo na nowoczesnych, zrobionych wcześniej boiskach, albo w innych częściach budynku. No, będziemy pozbawieni przez pewien czas hali sportowej, ale mamy to przygotowane. My pracujemy na jedną zmianę, tu się nic nie zmieni, nie będziemy zmieniać z tego powodu planu, dzieci nie będą przychodzić później na przykład do szkoły, nie zmieni to standardów funkcjonowania. No, może będzie mniej na przykład siatkówki pod dachem, ale będą inne dyscypliny sportu realizowane w ramach zajęć WF-u.
Z sali gimnastycznej w szkole podstawowej nr 10 korzysta na co dzień 17 klas.